Co tam już było?
Blind Dwarf.
Ognia?
Antek, można w mordę!
Nie mam czucia w łapie.
Norbert, a co
Pizgaj po mordzie!
Żebym w ogóle nie zauważył.
Natalia, zdję zdjęcie znudzonego.
On się, on się związał z swoim
W środę byłem chlać.
Norbert, Norbert, co ty sobie zrobił w łapę?
Chwilę.
Nie wiem.
Ale co, walnąłeś się czy co?
Nie wiem, no po prostu nie mam czucia.
Wczoraj w palcu na blok zrobić i
Manro do boju!
Norbert, brak czucia w ręce to jest plus.
Czemu?
Bo nie będzie, nie będzie cię bolało jak dostaniesz.
Ale jeszcze zabiję Ja
Oj,
Ale jak,
zawsze mówię, ta zabija, ta kaleczy.
jak dostaniesz, to nie będzie bolało.
No to jest...
Dzisiaj nie, za dwa tygodnie.
Podejrzewam jego technika, żeby odgiąć mu tarczę, ale nie idzie. To jest jego technika, żeby odgiąć mu tarczę, ale średnio wychodzi.
Jakoś nie bolało wtedy.
Jedna maszyna, jak musiała naprawiać.
No, przecież palce człowiek wystawia.
To jest miecz Malwiny?
Oba są.
To jest jak się walczy technicznie.
Miał wystawiony
Znaczy kiedyś kości pękały, nie? To jest, to jest ta różnica, teraz
Można Kunsztownych rękojeściach.
Ale w tych walkach przynajmniej jak trzeba nadać trochę impetu, to to wygląda, nie?
No.
Chyba znowu miecz rozpierdolił.
Nie, ale to, ale to, to racja, bo właśnie to jest kurwa, że właśnie dostajesz pstryk.
No.
Normalnie na przykład wiesz, e, jak walczy, jak, jak, się, jak się nie wiem, na coś cięższego walczy, to wiesz, jak uderzysz kogoś zasłoną i zejdzie, to nie ma cięcia, nie? Jak się zasłoni, to, to po prostu nie ma siły, czy na przykład łapiesz kolesia za przedramię i on ci tylko z nadgarstka może leciutko pacnąć, nie? I w tym momencie wszystkie grapplingowe techniki wchodzą.
Kopernikusie!
<laughs> Już nawet młody mówi.